Dzisiaj otwierany jest zmodernizowany i doposażony szpitalny oddział ratunkowy oraz kilka pracowni i centralna sterylizatornia. Skąd udało się pozyskać środki? Bo domyślam się, że to nie są tylko środki samego szpitala.
Środki pochodzą z Funduszu Medycznego, który pozostaje w dyspozycji Ministerstwa Zdrowia. Jest to niebagatelna suma dofinansowania przekraczająca dziesięć i pół miliona złotych, natomiast wartość całego zadania przekracza jedenaście milionów złotych. Doposażenie każdego szpitala to tak naprawdę nieustanna walka z czasem. Potrzeby związane z udzielaniem jakby świadczeń na najwyższym poziomie wymagają nie tylko ciągłego szkolenia personelu, a również ciągłego, ciągłej modernizacji sprzętu, którym te świadczenia są udzielane. Świat techniki rozwija się w niebywałym tempie i my mamy ambicje i z powodzeniem dotrzymać tempa.
Jest tylko pięć aparatów tego typu sprzedanych. Nie mówimy o tych przetargach, które się toczą w tej chwili, natomiast tak, jest bardzo ograniczona ilość tego aparatu w tej generacji, ponieważ to jest najnowsza generacja systemu e, Definium sześć pięć sześć H D w Polsce. Każda diagnostyka rentgenowska zaczyna się i kończy e, tutaj w tej pracowni. E, możemy robić badania na leżąco, na stojąco, płuca, kości, wszystkie, cały pełen zakres badań. Jeżeli chodzi o sam aparat, e, doskonała jakość detektorów, gwarantująca niską dawkę promieniowania dla pacjenta. E, duży zakres badania kości długich na stojąco, czyli możemy zrobić sto osiemdziesiąt centymetrów pacjenta w czasie jednego badania. Tak? E, ogromna nośność stołu, czterysta kilogramów. Jedna z najwyższych na rynku, więc jeżeli przychodzi nam tutaj ciężki pacjent z wypadku, możemy ze wszystkimi urządzeniami podłączonymi położyć go na stole i spo-, i swobodnie wykonać ekspozycję. Aparat jest tak naprawdę jednym z, najno-, z najnowszych, y, konstrukcji, jaką posiadamy w tej chwili w naszej ofercie. I jest jedynym tego typu aparatem w tej chwili w województwie podlaskim.
Szczególnie właśnie w tym roku cieszymy się akurat z tej inwestycji, ponieważ są to zakupy do e, części diagnostycznej. Najnowocześniejszy, najnowocześniejszy sprzęt, jaki jest na rynku, jeżeli chodzi o R T G, jeżeli chodzi o U S G, a także wymiana nowej, znaczy sterylizatorni całej. Ona była wybudowana w roku dwa tysiące, zrobiona w dwa tysiące dwunastym roku, więc no swój czas, dwanaście lat ma i jest tutaj po prostu teraz sprzęt na nowo wymieniony, tak żeby służył tutaj dla tego szpitala, żeby antyseptyczność tego szpitala wzrosła i to się udało. Także super chwila, super rzecz.
Co teraz w planach?
No cóż, nasze plany nie, nie kończą się oczywiście na tej inwestycji. Mamy aktualnie złożone już kolejne trzy wnioski. Mamy w planach również inne inwestycje. Jeśli dopisze nam szczęście, o wiele większej wartości.